Przedszkola miejskie w Stalowej Woli włączyły się aktywnie w obchody Międzynarodowego Dnia Praw Dziecka, realizując różnorodne działania tematyczne. Tegoroczne święto, obchodzone w trzydziestą piątą rocznicę uchwalenia Konwencji o prawach dziecka, było okazją do wspólnej edukacji, zabawy i manifestowania solidarności z dziećmi na całym świecie.
I dzisiaj wspólnie z dziećmi już od samego rana prowadzimy zajęcia, które uświadamiają ich, ich prawa oraz po prostu tłumaczymy dzieciom, że mają swoje prawa, oczywiście też i obowiązki. Przygotowaliśmy również wspólnie z paniami z całego przedszkola i z dzieciaczkami marsz z okazji dzisiejszego właśnie Międzynarodowego Dnia Praw Dziecka.
To jest taka szczególna okazja, gdzie uwaga zarówno nas, pedagogów, jak i dzieci jest właśnie zwrócona na prawa i na dzieci. I w szczególny sposób w tym dniu uświadamiamy ich właśnie i wdrażamy do tego, żeby każdy z nich wiedział i miał świadomość, że dzieci również mają swoje prawa. Zadaniem nas, pedagogów, osób dorosłych, jest przede wszystkim dbać o ich dobro. I obserwujemy z roku na rok u tych dzieci, u przedszkolaków, które są u nas kolejny już rok, że faktycznie ta świadomość się zwiększa.
W ramach obchodów dzieci uczestniczyły w różnorodnych zajęciach edukacyjnych, tematycznych, pogadankach i warsztatach, które przybliżały im znaczenie i istotę praw dziecka. Przedszkolaki brały udział w spacerach, często w towarzystwie niebieskich balonów i dekoracji, które symbolizowały solidarność z rówieśnikami na całym świecie. Kolor niebieski dominował również w ich strojach i przygotowanych pracach plastycznych.